Hejka, dzisiaj wam pokażę, jak można e, ten, jak można się ubrać, e, jakiego można zrobić looka. Dobra. E, zdejmijmy wszystko, nawet okulary. Tak, e, bierzemy sobie to, bierzemy to i to, później zmienimy kolor. Chyba że ktoś nie chce zmieniać koloru, ale znam, ale, ale myślę, że nikt nie zmieni. I to. Ja sobie biorę taki kolor, taki nie różowy ten, tylko taki, zainspirował mnie ten kolor. Nie jest właśnie zły. Jest ładny. Tak, blond i tutaj to. Jak ja to nazywam, łososiowy. To ma być białe, to ma być łososiowy, to ma być białe, to łososiowe. Tak. To łosoś, a to białe. To będzie yy, biały, to będzie łosoś cały. To i to. Ja nie mogę dodać do listy, bo już mam jakby limit. Znaczy no mam już ten look, tylko że różowy. I yy, ten w ogóle no nie mogę, bo nie mam już miejsca jakby. Ten biały, ten łosoś, ten łosoś, ten łosoś. I tu to łosoś, a to biały. Jeżeli Wam się podoba ten look, mi się bardzo podoba, naprawdę ten motyw na to jest naprawdę ładny. Bardzo mi się podoba ten look, więc myślę, że pomogłam Wam w robieniu looków, więc pa pa. Oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, lajkujcie, yy, dawajcie komentarze i rozsyłajcie innym ludziom, więc pa pa!